Siema widzowie, z tej strony Kubski, a dzisiaj sobie jeździmy z moim najlepszym przyjacielem. Przywitaj się, o Jezus.
Dzień dobry.
Czekajcie.
Nazywam się...
Frog!
Nazywam się Żabka i pochodzę z Bydgoszczy.
Tak, jak ja mam taki internet. Nie no.
<laughs> Żartuję, pochodzę z planety...
Ostatnio sobie kupiłem to auto.
Boli mnie o to!
Patrz, patrz, patrzcie widzowie. On wyzwał mnie od Bubskiego. Tu jest Bubski. Sos!
Jakby co, ja jestem lepsza od Kuby. Tyle, że on ma trochę lepsze pojazdy, ale to nic. Ja jestem od niego 100 razy lepszy.
Nie, nie. Cicho. Ja jestem od ciebie lepszy.
Dalej.
Ty, ale tak wiesz, nie wolno tak mówić na odcinkach, bo to ma być taki family friendly. Wiesz co?
A ty ustawiasz na dzieci czy na dorosłych?
Na dorosłych, ale to ma być taki family friendly content, żeby były komentarze. Family friendly content! PogChamp! Żeby nie było takich.
Patrzcie w ogóle, widzowie, ile ja mam kasy, a ile Kuba, widzicie?
No tak, ale ja mam trzy pojazdy za
On jest biedakiem. Wal się na ryj.
milion. No przestań, bo cię za chwilę wyciszę.
Oj, nie waż się, mój koleżko. Kurde, jak cię wyciszyć?
<laughs>
<laughs> No bo ja wiem, jak wyciszyć, ale to gówno jest takie dziwne. Jak jesteś...
Gdzie jesteś?
Dobra, spadaj na drzewo.
Czemu cię wywaliło?
Magic!
A.
Bo jestem w drzwiach.
Anan. Posłuchajcie, ASMR kurde silnika tego auta.
A, no tak!
ASMR silnika.
Przypomniały mi się lekcje online. O nie, ja cię nie mogę wyciszyć.
<laughs> Łatwo z tobą, essa! Cicho bądź! Czekaj, poddelem.
Chodź!
Dobra, ja sobie sprawdzałem, czy mam cięcie.
Nie umiem robić cięć, wiesz?
No bo trzeba ustawić. Znaczy ja OBS-a se powieszę. Dobra, ja już mam. Poczekam chwilę.
Robię cięcie.
3, 4.
3, 4. Oczywiście nagrywamy na takim słabym serwerze. To nie jest słaby serwer.
Mamy po prostu prywata. Znaczy jakby.
Tak. No, jakby.
Bo szkoda nam marnować robuxy. Na takie gówno jak prywat serwer, jak można go...
Cicho bądź! Zachęcam was jeszcze do kupienia takich pięknych koszulek. Tylko dupa. Żebyście kupili takie piękne koszulki.
On ma w ogóle pluszaka, który jest jego w ogóle jakimś przewodnikiem życiowym czy coś.
Tak.
Tutu.
Nazywa się Tutu, jest taką szarą sówką.
<laughs>
Kurde! Flipy normalnie to robi.
Pokaż do kamery.
Nie, nie mogę.
A ty nagrywasz kamerką czy bez?
Cicho bądź! Ja nie mam cięcia. Znaczy... Nie.
A, policja!
Patrz, to teraz się robi tak. Ej, policja! Bum, bum! Ale kurde, trickshot. Gdzie ty kurde jesteś?
Biorę pistolet.
A, <laughs> bo ty nie masz żadnych tych.
Gość zakupił.
Jak coś zablokowałem tego typa, bo on ma...
Wow! Zoba! Zoba! A, ile wbijam? Zaraz wbijam 800 tysięcy.
Wow!
No weź, to strasznie dużo kasy.
Patrzcie, patrz. Nie, no spokojnie.
A ty masz teraz to cięcie?
No tak, ale ja zbierałem... Mam więcej aut i co? Mogę się więcej flexować? Jeszcze cicho bądź.
A ty masz teraz cięcie?
Nie.
O.
Patrzcie, co on odwalił! Zginąłeś.
Jestem bardzo utalentowany.
Wiem, bo mam nadzieję, że nie
Dobra, zaraz przyjadę po tobie moją Teslę.
pytam. Patrzcie, gościu się teleportuje. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Jestem takim killerem z Blau.
Ej, a ty ten odcinek wypuścisz?
Co? Czemu ten plane tak szybko leci? Co jest grane nie tak? Co jest? Co jest? Gościu ma po prostu cheaty 500. Police have in the building. Mam dwie rakiety.
Ej, otworzysz mi? Otworzysz mi?
Może będą jakieś odcinki CS, ale
Otworzysz mi?
tak, otworzę ci za 2 godziny, wiesz? Muszę jeszcze place dynamit.
Patrzcie, taką koszulkę kupujcie, taką. Jedynie za 5 Robuxów.
Uważaj! Dwóch policjantów do was idzie.
Ej, gościu ma ale 10. level! XD! Ile jest tych... Gdzie jesteś?
A gdzie mam być?
A ty gdzie jesteś? A.
Ja po twoim odcinku... Ja muszę się wypromować. Mój kanał to w ogóle... Zapomniałem. Kochani widzowie, znaczy widzowie Kuby.
Dobra, już. To są moi, nie żulaj! Nie żulaj ty, nie żulaj ty, mały śmieciu.
Cicho siedź!
Ty cicho siedź.
Mój kanał <laughs> przez
Cięcie.
3 syp.
Kto pytał, kto pytał? Dobra, pokażę im, ale nie subskrybujcie go.
Aha. Tyle, że nie mam jeszcze żadnego filmu.
Czekajcie, o. Tymczasem twój short! Dam lajka.
Hej, pokażę Wam co
Serio?
Hejka, pokażę wam jakiś BeamNG Drive dla początkujących.
i jak w BeamNG Drive dla na przykład
Kurde, nie, muszę to gówno usunąć.
początkujących. To są takie duperele i
<laughs> Nie, to
<laughs>
tak
jest już po odcinku.
Usuń! Jak to usunąć?
dalej.
Jak to gówno usunąć?
Tu można sobie pobrać mody, czyli skórki, mapy i tak dalej.
Tu można sobie pobrać jakieś mody, skórki.
Auta też.
<laughs>
No spierdziel.
Cicho, nie mów tak.
Jak to usunąć?
Jak to usunąć, Marian?
<laughs> Nie śmiejcie się w komentarzach Kuby, bo...
Nie, nie, co ty mówisz? Czemu zdradzasz już drugi raz moje imię? Mój przyjaciel to się nazywa Mateusz. Co, łyso ci? No chodź, a nie, no nie proluj się.
Jak się usuwa filmiki, Kuba? <laughs>
Dobra, piszcie w komentarzach h, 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 h. I piszcie też L, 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 L. Albo S, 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 S. To woli. To jak to woli. Nie no, nie piszcie nic.
Dobra, zaraz nagram.
Co nagrasz? Jak teraz ja nagrywam. <laughs> Czekaj, mam nadzieję, że jest cięcie.
No tak, ale jak ty skończysz? Poczekaj, jak ta...
Oczywiście, że nie ma cięcia.
Zrób cięcie! Jak ta...
Jest nie UPS, tylko OBS.
UPS.
<laughs> A wiesz, że teraz się nagrywa.
Dobra, ma. UPS.
A wiesz, że na Steamie jest za darmo OBS? Mogę wam, widzowie, pokazać. Czekajcie, Steam. Oczywiście muszę wpisać hasło, bo by się zesrali. Dobra, hasło to jest takie. Już tutaj widzicie. Nie no, nie widzicie mojego hasła.
Ale na pewno nie no. Oho! Pierwszy problem. Zapomniałem hasła chyba.
OPS. Gdzie to kurwa masz tu OP? Dobra.
Cicho, ja nie mam cięcia! Patrzcie, tu mamy jakieś gry, gierki. Czekajcie, biblioteka. Nie, nie biblioteka, tylko sklep. Teraz wpiszę sobie OBS.
A ty masz w ogóle coś na streamie kupione, biedaku?
Bezpłatne, widzicie? Tak, mam Lego City Undercover. Za ile tam złoty to jest?
Ja ci powiem, co ja mam, kurde. Ja mam normalnie Sims 4 ES, ja mam też Cat Goes Fishing, mam Teardowna i mam BeamNG Drive.
No, a ja mam CS-a. A TR down
Teardown.
T R Tear down.
Teardown.
Kurde, za 80 zł. Kurde.
A zobacz, ile było z Sims 4.
Dobrze, kto pytał.
A zobacz też.
Ja kupię, ale Lego City Undercover za ile kosztuje? Lego City 104, 143 zł. No i
A Sims 4 chyba 120 czy coś takiego.
ha! Ha, ha!
Ale przypominam, że ja jeszcze mam BeamNG Drive za 80 i mam jeszcze Teardowna za 80.
Dobrze, kto pytał. Tymczasem chińska.
Poczekaj. A no i jeszcze Cat Goes Fishing za 30.
Dobrze, ale i tak mam. Nieważne.
Więc
A masz CS-a?
frajer! Ja? Ta. Ale zbytnie bo mam jakieś błędy czy coś takiego.
To możemy sobie pograć. Kurde, by był. Ty masz błędy.
A ty masz błędy, kurde, w mózgu.
Sam! Family content!
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Debil.
No i co żeś zrobił, cymbale?
Spójrz na siebie, zobaczysz takiego wielkiego. Wreszcie się promujesz, kurde. Mam więcej słów.
No bo ja mam lepszy kanał od ciebie, a na moim kanale nawet filmów nie ma.
<laughs>
A jest i tak lepszy.
Twój
Bo jest mój, <laughs> wiadomo.
rywal.
W ogóle widzowie, chcieliśmy by się pochwalić, że my mamy jutro dzień bez plecaku.
To pytał, i tak wiedzą pewnie. I tak praktycznie Sepsiak nas tylko ogląda.
Smutek.
Nie no, kilka wyświetleń zrobiłem.
Hehehe, super. Kilka wyświetleń.
Tymczasem patrzcie na jego kanał, jaki jest biedny.
Ja ci kurde zaraz dam.
Czekajcie. <laughs> Dwa wyświetlenia. Pulaj. A. <laughs> No patrz. <laughs>
No zaraz nagram film i się kurde zesrasz.
Jak zrobić gówno? Poradnik 1, 2, 3 dla frajerów.
<laughs> No przestań, ale to jest całkiem niezłe. To jest niezły pomysł na odcinek.
Żeby Nie!
Piorun
Pomóż! Ty, ktoś ma to auto! Nie no, zablokował. Ha! Frajer.
Ha! Ha! Kurde, zobaczysz, że ja będę miał milion wyświetleń zaraz, jak nagram ten film.
Po tym powerplancie kończymy. Ta.
I w ogóle będzie mnie cała szkoła, kurde, oglądała i nawet twoja kura domowa. I w ogóle wszyscy.
Jeżeli Sepsiak to oglądasz, to cię pozdrawiam.
Seba to jest taki... <laughs>
Wiesz co? Tak. Nie! Nie jestem gotowy!
Dobrze, nie bądź gotowy.
Kurde. No 3, 4. Po tym powerplancie już wiesz, co robię. Wiesz, co robię po tym powerplancie. Dobra, to widzimy się za chwilę i tak już kończymy. Patrzcie, co tu się odwala. Gdzie ona jest?
Za
A!
tobą! Kurde,
Najgorszy powerplant w życiu.
zrobiłem 800 tysięcy.
No nie!
Już trudno i tak będę kończył.
Tak więc to by było na tyle. Czekaj, czy ja...
Ej, a my...
To by było na tyle. Już kończę ten odcinek. Pa.
Jutro też będzie, widzowie, może jakoś mi się uda namówić Kubę, ale na pewno będzie w sobotę z eventu, z Jailbreaka.
Może. Tak. Dobra, kupujcie takie koszulki, będziecie mieć może w opisie. A teraz robię jeszcze miniaturkę.
Będziecie prosami, gdy będziecie mieli te koszulki.
No i pa. Tak.
Będziecie w naszym gangu.
Dobra, pa.